Nie wiem, czy wielu z Was słyszało w ogóle o objawieniu z Akita. To jest takie dosyć ciekawe objawienie, które pokazuje, jak ma koniec czasu wyglądać. I wygląda na to, że wiele rzeczy się po prostu spełnia, bo praktycznie można by już naszkicować schemat tego, co jest przed nami, więc najpierw przyjdzie taki czas herezji. Roznosi się ona nie tylko na świecie religii, ale również w obszarze i polityki, i gospodarki. Co więcej, nawet w nauki będą fałszywi naukowcy. No pamiętamy, jak przez ostatnie 2 lata pojawiali się naukowcy medyczni, którzy próbowali być naukowcami i opowiadali bzdury. Zdaniem w ogóle Gilberta Keta Chestertona, on zmarł w 1936 roku, jest nią w ogóle też herezja islamu. Jedna z takich mistyczek, taka mistyczka Anna z Warszawy, kiedyś ostrzegała w ten sposób, że szatan obecnie opanował ludzi stojących u władzy w polityce, a przede wszystkim w królestwie Mamony, we wszystkich prawie krajach. Dotyczy to największych mocarstw świata zachodniego i Azji. Szatan opanował dużą część ludzkości, ale zrobił to waszymi rękami, sam bowiem nie zrobiłby nic. No oczywiście potem przyjdzie wewnętrzne takie ostrzeżenie, na niebie i ziemi pojawią się wielkie cuda. Te cuda niekoniecznie one będą wyczekiwane przez ludzi. Następnie będzie czas oczyszczenia. Nie wszyscy, powiem, odpowiedzą na wewnętrzny głos i na otaczające ich znaki. Wielu zanurzy się jeszcze głębiej w grzech. No i wówczas zstąpi z nieba Boża sprawiedliwość przez zachwianie ładu natury na skutek działania samego człowieka. Wreszcie przyjdzie ono praktycznie od Boga, otworzą się pieczęcie, można by powiedzieć, do najstarszych sekretów. Powstaje pytanie, na którym etapie my w zasadzie w tej chwili jesteśmy. Szczerze wam powiem, że niestety na samym początku tej całej apokalipsy. Oto są takie najważniejsze słowa z objawienia Matki Bożej, które zostały udzielone księdzu Gobiemu w 1992 roku. I ten maryjny wykład został zatytułowany Koniec czasów. Zacytuję. Tej ostatniej nocy roku zbierzcie się wspólnie na modlitwę i słuchanie słowa waszej niebieskiej Matki Prorokini czasów ostatnich. Wiele razy ogłaszałam wam, że nadchodzi koniec czasów i że powrót Jezusa w chwale jest bardzo bliski. Chcę pomóc wam zrozumieć znaki opisane w Piśmie Świętym, które mówią, że Jego chwalebne przyjście jest teraz blisko. Znaki zostały jasno ukazane w Ewangelii, w listach Piotra i świętego Pawła.
Ich treść w tych dniach staje się rzeczywistością. Pierwszy znak to szerzenie się błędów, które prowadzą do utraty wiary i apostazji. Błędy są rozgłaszane przez fałszywych nauczycieli i przez uznanych teologów, którzy nie uczą już prawd Ewangelii, ale zgubnych herezji opartych na błędach i ludzkim rozumowaniu. Z powodu nauczania tych błędów ginie prawdziwa wiara, a wszędzie szerzy się apostazja. Uważajcie, aby was nikt nie zwiódł, bowiem wielu będzie starało się zwieść wielu ludzi. Przyjdą fałszywi prorocy i będą zwodzić tłumy. Drugim znakiem jest wybuch wojen i bratobójczych walk, które prowadzą do narastania przemocy i nienawiści i powszechnego zaniku miłosierdzia. Jednocześnie coraz częstsze będą naturalne katastrofy, takie jak epidemia, głód, powodzie i trzęsienie ziemi. Trzeci znak to krwawe prześladowanie tych, którzy pozostają wierni Jezusowi i Jego Ewangelii i którzy trwają mocno w prawdziwej wierze. Przez to wszystko Ewangelia będzie głoszona w każdej części świata. Pomyślcie, umiłowane dzieci, o wielkich prześladowaniach, jakie dotknęły Kościół. Pomyślcie o apostolskiej gorliwości ostatnich papieży, przede wszystkim mojego papieża Jana Pawła II, który niósł wszystkim narodom ziemi orędzie Ewangelii. Czwarty znak to straszliwe świętokradztwo dokonane przez tego, kto stanął przeciwko Chrystusowi, to jest przez Antychrysta. Wejdzie on do świętej świątyni Bożej i zasiądzie na jego tronie i będzie adorowany jako Bóg. Przez przyjęcie doktryny protestanckiej ludzie będą uważać, że msza nie jest ofiarą, ale jedynie świętym pokarmem, inaczej mówiąc wspomnieniem tego, co Jezus dokonał podczas ostatniej wieczerzy. W ten sposób celebracja mszy świętej zacznie ustawać. Porzucenie codziennego sprawowania ofiary oznacza przez Antychrysta dokonane zostanie straszliwe świętokradztwo. Piątym znakiem są niezwykłe fenomeny, które ukażą się na niebie. Cud słońca, który nastąpił w Fatimie podczas mojego ostatniego objawienia, miał wam pokazać, że wchodzicie w czasy, kiedy takie wydarzenia będą miały miejsce. Wydarzenia przygotowujące przyjście Jezusa w chwale. Nastaje czas wielkiego ucisku, podczas którego szerzyć się będzie apostazja, mnożyć się będą wojny. W wielu miejscach nastąpią naturalne katastrofy, nasili się prześladowanie. Ewangelia będzie niesiona wszystkim narodom. Niezwykłe zjawiska pojawią się na niebie. Coraz bardziej zbliżać się będzie chwila pełna manifestacji Antychrysta. Czytacie ze mną w ogóle znaki czasu i zachowajcie je w sercu, tak jak zachowujecie w sercu pokój i ufność. Zawsze jestem z wami, by mówić wam, że pojawienie się tych znaków wskazuje z pewnością na koniec czasu.
No i te słowa, które zacytowałem, zostały wypowiedziane kilkanaście lat temu, ale proroctwa Matki Najświętszej wypełniają się jedno po drugim, jak przez ostatnie 30 lat. I w samych tylko przekazach udzielanych księdzu Gobiemu są takie proroctwa dokonane. Zapowiedź upadku komunizmu, zapowiedź rozpadu Związku Radzieckiego, epidemię AIDS. Znalazła się też dziwna wzmianka o nawróceniu Japonii, zgodnie z tym, co głosił polski głupi dla Maryi, święty Maksymilian Kolbe. No i Najświętsza Maryja Panna cieszy się z poświęcenia Japonii jej Najświętszemu Sercu. Kocha bowiem Japonii, smutno jej jednak, że to poświęcenie nie jest traktowane poważnie. Tak przynajmniej mawiał anioł podczas objawienia w Akicie.